Hej, widziałem, że wielu z Was zadawało pytanie, jak poprawnie korzystać z aplikacji i co oznaczają te wszystkie trudne terminy w niej zawarte. Pomyślałem, że odcinek tłumaczący, o co w tym chodzi, się przyda i przy okazji ułatwi ludziom zabawę z Randonautiką. Jeśli natomiast nie wiecie, co to w ogóle jest, to odsyłam Was do strony widocznej w tym momencie na ekranie, na której możecie sobie o tym wszystkim poczytać. A jeśli chcecie pooglądać jakieś ciekawe rzeczy, które dzięki aplikacji udało się znaleźć innym ludziom, to zapraszam Was do playlisty z takimi właśnie nagraniami. A link do niej znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu na samej górze. Cała sprawa z Randonautiką jest tak prosta jak jej obsługa. Na początku oczywiście na naszych telefonach samą aplikację musimy zainstalować. Po pierwszym uruchomieniu musimy wyrazić zgodę na dostęp do niektórych funkcji urządzenia, takich jak na przykład G P S, który jest potrzebny do zabawy, i zatwierdzić, że zgadzamy się z polityką firmy. Teraz oficjalnie możemy rozpocząć zabawę. Pierwszym krokiem powinno być kliknięcie tej małej ikonki naszej planety w lewym dolnym rogu. Wtedy będziemy mieli pewność, że nasza usługa lokalizacji jest włączona. Dzięki temu aplikacja wie, gdzie obecnie się znajdujemy i dookoła tego obszaru będzie szukała dla nas miejsc do odwiedzania. Następnie musimy wybrać, jakiego rodzaju punktu Randonautica ma dla nas szukać. Tutaj robi się trochę pod górkę. Mamy do wyboru nazwy takie jak Anomaly, Attractor i Void. Według twórców aplikacji są to kwantowe punkty, których lokalizację oblicza dla nas superkomputer o wielkiej sile obliczeniowej. Wybierając opcję Attractor, Randonautica będzie skupiała swoje wyszukiwania na miejscach, gdzie punktów kwantowych występuje najwięcej obok siebie. Są to jakby takie mrowiska. Void to coś wręcz przeciwnego, bo wtedy aplikacja skupia się na miejscach, z których odbiera jak najmniejszą ilość tych wspomnianych kwantowych punktów. Z kolei jeśli zaznaczymy Anomaly, zostaniemy doprowadzeni do miejsca, które wyróżnia się najsilniejszą mocą albo z jednej, albo z drugiej opcji. Dlatego właśnie ta trzecia jest nazywana anomalią. W kolejnym kroku aplikacja poprosi nas o wybór metody, która ma obliczać dla nas kwantowe punkty. Sugerowanym wyborem tutaj jest A N U, czyli Państwowy Uniwersytet w Australii, na terenie którego znajduje się urządzenie nazywane kwantowym serwerem, które zajmuje się bezustannym generowaniem takich właśnie liczb. W dwóch innych opcjach do wyboru sprawa wygląda podobnie, ale w przypadku opcji kamera wygenerowane liczby zostaną wybrane na podstawie jakiegoś obrazu, a w przypadku opcji temporal będzie to data oraz czas. Generalnie cokolwiek tutaj wybierzemy, to nie powinno mieć wielkiego wpływu, dlatego polecam Wam wybierać odgórnie polecaną opcję, czyli A N U. Teraz punkt najważniejszy. Kiedy aplikacja poprosi nas o skupienie się na naszych intencjach, musimy bardzo mocno myśleć o tym, co nami kieruje, o tym, co chcemy znaleźć. Musimy myśleć o tym na tyle głośno, żeby to, co mamy w głowie, zostało wzięte pod uwagę przy wytyczaniu kwantowych punktów. Co ciekawe, za tym wszystkim stoi niesamowicie interesująca teoria, ale jest to temat na osobny odcinek. Po chwili na ekranie naszego telefonu powinien pokazać się znaleziony punkt, a my klikając na jedną z czterech możliwych opcji podglądu możemy go zobaczyć. Tym razem kliknijmy mapy. Wszystko gotowe. Teraz wystarczy tylko uruchomić nawigację i możemy ruszać na przygodę z Randonautiką.
Mam nadzieję, że dzięki temu małemu poradnikowi wszyscy chętni będą mogli pobawić się aplikacją. Dzięki za uwagę i miłego randonautykowania. Trzymajcie się, cześć!